Siemanko, Marcin i dzisiaj znów mm, odcinek z Minecraft na serwerach. Otóż to, ja teraz idę sobie e, y, no ten, zamknąć drzwi, no to idę. Okej, już jestem. No i y, tutaj mamy taką atrakcję Sea Block. Nie wiem, jakie co, co to jest w ogóle mm, za ten, za atrakcja. Sea Block. Mm, poszukamy sobie. Nie no, nie wiem, zobaczymy, co to jest. A, ja chcę wyjść, no. Jak widać, nie działa ta atrakcja. No to powiem wam, że może sobie pójdziemy na paintball i na trójkę. Tylko jaką ja mam? A kurczę. A, to cięcie. Znajdę tą mapę, no i wiecie, o co chodzi. To już jest, zaczyna się runda, to było na jedynce akurat. No i ja mam akurat złotą tą i mogę używać już wszystkich otóż broni. No i na razie sobie nie bierzemy żadnej, będziemy zwykłymi, no wiecie, ścież, śnieżkami. Kurczę. Nie pamiętam już, jak w to się gra. Kurczę. Nie wiem, jak w to się gra już, kurczę. Tak jestem teraz słaby. Twoje punkty. Strzały, wydana kasa, trafienie, zabójstwa, śmierć. No i powiem wam, że snajperka jest od pułkownika. Ja już mam generała, później będę miał dowódcę, a później mistrz wojenny. Przegraliśmy. No akurat, yy, no to P B Vote, na przykład Arena dwa? No dobra, Arena dwa. Zaraz muszę sobie jeszcze przestawić ustawienia. No P B Vote. Mm. No. I śmierć, zdobyta kasa, trafienie strzałów, zdobyte punkty. O, może sobie weźmiemy rocket launchera. No, Ale ich bym tam załatwił. Ale nie trafiłem, kurde. Mm. Air, air strike. Sobie damy. Może air strike. No i co? Air strike sobie damy. I to trochę ich pozabija już. Widzicie? Yy, czekajcie. O, twoja kasa sto pięćdziesiąt pięć. Expiłem. Nie powiem, że przez V I P-a te wszystkie punkty mam. No, wykorzystywano się kit V I P. Znaczy kit nawet super V I P. Więc tutaj super V I P-a. Mm, w ogóle to ja mam dużo pieniędzy i mogę wydać na super V I P-a nawet. Jest! Wygraliśmy! Na paintballu fajnie się ten, no wiecie, tak... No powiedzmy, fajnie się jakby... Tak na luzie można sobie pograć tak na live'ie, jakieś z dwadzieścia rund na pewno się zrobi. Tutaj mamy komendy jakieś, drużyny, bonus jakiś. No i będziemy znów się bić na arenie jedynce. Bo są takie różne głosowania i takie inne. Ale dobra, ja już nie będę brał z takich specjalnych ataków, bo no, yy, no po co mi brać jak na razie, to ja będę oszczędzał. O, ale o, nalot. Ale teraz wszystko gunie w gruzach u nich. No i co? W końcu kiedyś będę miał tą dowu- tego dowódcę. Jak zrobię tam kilka odcinków, no, to będę miał. O, ale bym teraz... Aj no. Gdzie on poleciał? Do swojej żony czy co?
<sighs> Aj, dobra, zabili mnie. Mm. No, po boku drugie z-, od góry to jest, są moje strzały. No, widzicie, ile ja strzał wykorzystałem, żeby zdobyć tego złotego generała. Pułkownik jest już do ten snajperki. Wieżyczka, no major, bo major to taki czarodziej i wiecie, może czarować takich swoich posłańców i takie inne. No, Swaps, kurde, Swamplands to jest arena. Nie znoszę jej. No ale co by wam powiedzieć na przykład o serii Marcin Kamil? No, nie wiem, po prostu yy, no nagraliśmy, znaczy nie nagraliśmy, ale na Marcin Kamil zrobiliśmy tam jakieś rzeczy, takie poza odcinkiem. Zrobiliśmy rzecz, która tylko uładnia ten, ale nie będziemy z niej zbierać materiałów, bo to jest tak z wełny zrobionej. Nie będziemy z-, zbierać z tego materiału. Tak to to możecie nam dać jakieś po każ-, pod każdym filmem łapki w górę, ale nie będziemy tego zbierać. No chyba że to będzie brzydkie, no i na game modzie tak to poniszczymy, no po prostu, żeby nie zbierać tych rzeczy, no i takie inne. No, powiem wam, że tak się rozbujwał, no, znaczy, no wiecie, rozkręcał się mój, mój po prostu, tak mój paintball. Ciągle robiłem odcinki z tego, ale mam to na frapsie, ale tylko mam to na U S B, a tak to to nie, bo nie wychodziły mi te odcinki. No i wszystko tak nagrywałem. No, a później po prostu miałem tego generała fajnego. O, Kanada, fajna. Yy, tutaj bym mógł zrobić takie miny. Może dam sobie shotgun, o! I stop balls. A okej.
Mm. Kurde! Zabił mnie i ten. I nawet razem się zabiliśmy w tym samym czasie. Ale dostał. O, ochraniany był! Zapomniałem, że jak się spełnią, to są ochraniani. O, ale pro parkour! W ogóle nie wpadłem do wody, mega. Mm. A niektórzy mają porucznika, czyli takiego zielonego. A ja już mam złote. Auć. No to co? Mm, może skończymy ten odcinek. No, znaczy, nie, że skończymy ten odcinek, ale pójdziemy na inny serwer, a więc cięcie. No to ja już jestem, wyłączam sobie graczy, żeby nie za... no wiecie. No i to jest serwer minefox kropka p l, minefox kropka p l. Symulator nie działa. Na The Wallsach mi się nie chce być. Wojownicy Faust. Potwory. Wbiłem! Chyba będę kowalem. O! Wow! Ty. Tutaj coś tak nawet. Nawet fajnie. Fajnie to zrobili. Stwórz tarczę i pochodnie. Uuu. Hmm. Tarczę to robi jakąś. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale spoko. Wow. Y no dobra, to mm, zrobimy sobie crafting table. Albo nie wiem. Ja naprawdę... Wow! Stąd z tego wypadają strzały!
Dlaczego? Ja chcę pozbierać drewno. Żeby zrobić sobie jakiś ekwipunek. O, podkradnę jedną żelazną <laughs> siekierę. Ale dlaczego? What? Yy, czas do ataku. Świątynia, wojownicy. Co to było? Jeśli umarłeś, to mogą ci się... Creeper! What? Ale mapa teleport jest... Wow! Zostań kornik. Spawn kogoś. Rubiksu. O, już coś się tam zapowiada. Cóż, ja mogę użyć co Złożyłem jaja. What? Ej, bez przesady. Można zrobić jajka. Pyk. Ej, to mi... <gasps> What? Ty, ale fajne. Ty, ja, wiecie co? Może ja już skończę ten odcinek, będę musiał ogarnąć no, z tą grę. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, papa. Pa.